Cześć wszystkim, z tej strony Assgard. Zapraszam was do kolejnych odcinków z serii Zagrajmy w Kotora. Ostatnio skończyliśmy przy tych konsolach takich na tej całej asteroidzie. Ups, właśnie coś się chyba stało. Jakieś dziwne odgłosy, dźwięki. Dobra, mieliśmy ostatnio sporą pogadankę z komputerem, czy z Atonem, już nie pamiętam. Już nie pamiętam, co mamy zrobić, także sobie zobaczę w dziennik. Galaktyczna historia, zadanie dodatkowe. Odzyskaj maszynkę. Musisz odnaleźć statek. Dobra, dobra. By się stąd wydostać, okej. Przeszłe wydarzenia, dodatkowe, dodatkowe. Pogadamy z Atonem, zobaczymy, co on ma do powiedzenia.
Found anything?
Na razie nic, ale wciąż szukam, wrócę tu. Tylko sprawdzam, czy nie wykorzystałeś okazji i nie zwiałeś. <laughs> Nie no, nie będziemy tacy źli. Musimy być dobrzy. Na razie nic, ale wciąż szukam. Ale czego my mamy w zasadzie szukać? Już nie pamiętam. To jest przeszukane. O, fajnie, że w ogóle się wyświetla, czy przeszukano, czy nie. W jedynce się chyba się nie wyświetlało. Dobra, nie wiem, którędy iść. Może pójdziemy tam, gdzie jeszcze nie byliśmy, czyli na przykład tutaj. Zobaczymy, co jest tam na samym końcu. Zapiszę się lepiej. Jakby miał jakiś potwór mega wyskoczyć. Węzłówka dokowa. Zamknięte. Dobra. Te pneumatyczne drzwi, co? Te pneumatyczne drzwi otwierają się tylko wówczas, gdy statek przybija do doku kopalni. Okej, czyli przy doku nie ma żadnego statku. Zerknę sobie na mapę. Jeszcze możemy iść tamtędy i tędy. Dobra. Znaczy tamtędy nie pójdziemy, bo już chyba sprawdzaliśmy, czy możemy tędy iść, ale chyba nie możemy. Nad siur.
Emergency lockdown is in effect.
Nie, nie możemy. Dobra.
Turbolifts have
W takim razie biegniemy wyżej. Tutaj powinno być jakieś przejście. O, jest przejście. I nawet mamy roboty, ale uszkodzone. A, bo one są powyłączane. Wyłączyliśmy je przecież. Tak, teraz już sobie przypomniałem. Dobra. Komponenty podnieść. Uszkodzony droid górniczy. Naprawa spenetruj droida górniczego w poszukiwaniu części zamiennych. Sprawdź rodzajem behawioralny jednostki. Zablokuj droida, aby móc przejść obok. Odejść od droida chwilę. Mamy tutaj jakieś przejście, coś?
Chyba nie. Dobra, nic tutaj nie ma, to w takim razie pójdziemy na dół. I myślę, że wrócimy gdzieś tutaj. Właz awaryjny może jest teraz otwarty, jeszcze nie wiem. W ogóle fajnie by było znaleźć jakiś ciuch. A nie w takiej piżamce biega. Nasza wygnana Jedi. Gdzie ja biegnę w ogóle? Dobra. Musimy biec tędy, tędy. Tędy, tędy biegniemy. Skrzynia przeszukano. Wszyscy nie żyją. Trochę smutno. Luk awaryjny. Zamknięte. O, Kademet. Sekundę. Zadanie dodatkowe. Nie miałeś kontaktu z wydarzeniami w galaktyce od czasu wojen mandaloriańskich. Powinieneś dowiedzieć się, co wydarzyło się w galaktyce od czasów twojego wygnania. Być może Kreia powie ci więcej, kiedy tylko uciekniesz z Peragus, czyli to możemy zrobić po ucieczce, dobra. Przeszłe wydarzenia. Spotkałeś starszą kobietę, która przedstawiła ci się jako Kreia. Opowiedziała ci o ataku na Harbingera, którego nikt nie przeżył, oprócz ciebie. Co zresztą zawdzięczasz jej. Nie masz pojęcia, jak się wydostałeś z Harbingera. Nie wiesz nawet, jak się tutaj dostałeś. Dobra. Morderstwa w module medycznym. Znalazłeś nagranie ujawniające użycie zabójczego środka uspokajającego, który został podany górnikom w punkcie medycznym na Peragus. Otrzymałeś tą samą zabójczą dawkę, ale przeżyłeś. Powinieneś znaleźć osobę odpowiedzialną za nadzór medyczny i dowiedzieć się, dlaczego próbowała cię zabić. Zapis rozmów tutaj może zobaczę. O mój Boże, co to jest? Patrzcie na tą linijkę. Polska wersja KOTOR 2 powstawała 18 miesięcy. Przez ten czas przetłumaczono ponad 2500 stron w formacie A4. No, nieźle, nieźle. Ech. Dobra, Aton jakieś postępy. Nie, czuj się jak u siebie. Można... Bla, bla, bla. A, dobra, chyba musimy przez ten komunikator pogadać. Już na samym początku jakieś faile tutaj robię. No nic, trudno się mówi i żyję dalej. Także lecimy do tej konsoli. I tak nic nie pobije faila mojego, którego w jedynce przez pół odcinka biegałem i nie mogłem znaleźć przejścia. To było po prostu masakryczne. Dobra, wejdź do systemu komunikacji. Sekcje sypialne. Nie ma odpowiedzi. Hangar 25.
Gdy przełączasz się na hangar 25, słyszysz serię niskich gwizdów i pisków. Wygląda na to, że na drugim końcu pomieszczenia znajduje się droid naprawczy. Jest tam ktoś? Odbiór. O, droid T3-M4 to jest. Przeprowadź diagnostykę, następnie wykonaj instrukcję. Jesteś sprawny? Be with, be it. <laughs> Musisz mi znaleźć jakieś inne wyjście. Jesteśmy uwięzieni na poziomie administracyjnym. Możesz odblokować turbowindy? O, coś chyba nie. Muszą być gdzieś przejścia awaryjne. Poszukaj jakiegoś. Czy jest stąd inne wyjście oprócz turbowind? Dłup bip. <clears throat> Chyba lepiej zaryzykować niż cały czas tutaj tkwić. Nie kwestionuj moich poleceń, wykonać. Anuluj ostatnie polecenie. Gdy uparam się tu ze wszystkim, odezwę się ponownie. A tutaj wszystko zrobiliśmy, to chyba lepiej zaryzykować niż cały czas tutaj tkwić. Dół. I teraz chyba przyjmiemy kontrolę nad T3-M4. Z tego co pamiętam. Tak jest. Przejęliśmy kontrolę nad T3-M4. Gdzie my jesteśmy? W hangarze jesteśmy. Się komunikowaliśmy z hangarem, pamiętam. Patrzcie, tutaj gościu się dymi. Jakieś ściny miał przez chwilkę. No i dobra, zaplombowane drzwi mamy tutaj. Zobaczmy, czy możemy wyważyć. Ktoś zaspawał te drzwi. Czy potrzebujemy ładunki wybuchowe? Tutaj mamy jakąś skrzynkę. Zobaczymy, czy tak możemy. Możemy. Dobra, co tu mamy? Chemikalia, granat soniczny. Dobra, przejedziemy się jeszcze, zobaczymy, czy coś tutaj mamy. <clears throat> Te drzwi. Zobaczymy. Okej. Tutaj się otwarło. Zaraz tam zobaczymy. <clears throat> No, tu mamy jeszcze <clears throat> skrzynkę, komponenty i pakiet medyczny. Okej. I tutaj mamy zabezpieczenia. <gasps> Oj, mamy roboty. Paralizator. Strzelimy. Zastrzel tych małych drań. Co ci będą tutaj? Patrzcie, to są za roboty w ogóle, jak one się nazywają. W każdym bądź razie droidy, które mają bronię, są słabsze od zwykłego droida protokolarnego, bodajże on się tak nazywa. Albo protokolarne to może to są te, co C-3PO. Już nie pamiętam. No mniejsza o to. Zobaczymy, co tutaj jest. Mamy filmik. I mamy naszego jastrzębia mrocznego.
To jest właśnie miejsce, do którego musimy się dostać. Drzwi lądowiska. Zobaczymy, czy otwarte. Zakrycie awaryjna została magnetycznie zaplombowana i żaden poziom umiejętności zabezpieczenia lub pirotechniki nie jest wystarczający, aby je otworzyć. Musisz obejść system bezpieczeństwa poprzez konsolę. No to trochę słabo. Kontrola hangaru. Tutaj mamy skrzynkę. Zobaczymy, co w tej skrzynce. Pakiet naprawczy. Tutaj mamy drugą skrzynkę. Pakiet naprawczy. Dobra. Kontrola hangaru. Bragus, diagnostyka systemu, system uszkodzony, naprawa. Kilka części zostało wyciągniętych z konsoli. Podsystemy zostały zniszczone palnikiem laserowym. <clears throat> Mimo uszkodzeń podstawowe funkcje konsoli zostały umyślnie zostawione w całkiem dobrym stanie i mogą być naprawione przez wymianę brakujących części. Wymień brakujące części. Porażka. Żeby naprawić konsolę, potrzebujesz kilku podstawowych części. Okej. Czyli musimy gdzieś jeździć i szukać tych części do konsoli. Zamknięte. Dobra. Czy już wiem, że tutaj nic nie zrobimy? Musimy jechać tędy na dół. Zobaczymy, co tam mamy na dole. Oj, te 3 4, ale masz cela. O, patrzcie, jednym strzałem z daleka takiego. Tego też za jednym strzałem. Całkiem dobrze sobie radzi ten 3M4. Mógłby być bohaterem jakiejś gry RPG. <laughs> Głównym bohaterem. Bohaterem można powiedzieć, że w zasadzie jest, ale pobocznym. <laughs> Jeszcze nie było takiej gry w świecie Gwiezdnych Wojen, gdzie główną postacią byłby robot. To by było ciekawe. Dobra, stacja paliw. Okej, jesteśmy na stacji paliw. <clears throat> I jakieś mam bardzo wysokie spadki FPS-ów. 11 w tym momencie mam. To dosyć słabo. Ale no nic, jedziemy dalej. Drzwi. A, chwila, tutaj nic nie ma? Uszkodzony robot. Droid. Komponenty, okej. Kurczę, w tą stronę jak patrzę, to się tak zacina. Droid górniczy. No, teraz już lepiej chodzi. Użyj tego. Użyj mocy. Use the force, my little droid. Dobra, w trakcie oczyszczania przewodu paliwowego natknąłem się na trzy ładunki soniczne przymocowane wewnątrz. Po przeanalizowaniu raportów roboczych stwierdziłem, że na terenie znajdowały się jedynie droidy. Spróbowałem skontaktować się z ochroną zaraz po tym, jak znalazłem ładunki, ale brak było sygnału. Usunąłem zdalne detonatory i zachowałem ładunki z postanowieniem umieszczenia ich w bezpiecznej ładowni hangaru. Ok.
Fajnie, że się te cyfronety wyświetlają po zebraniu ich. Szczątki te zawierają specjalny przedmiot przeznaczony dla droidów, który... Aha, dla droidów to dobra, nie musimy tego czytać, tylko wejdziemy sobie tutaj. Optymalizator interfejsu, no spoko. Nawet dwa. Tutaj mamy drugą broń nawet. Integrator tarcz. Coś jeszcze? Chyba nie. Dobra. Zaraz. Gdzie my jesteśmy? Gdzie mamy jechać teraz? Co, mamy się wrócić teraz? Gdzieś tam? Dobra, to wracamy w takim razie. Tam nigdzie nic nie mogliśmy zrobić. O, roboty. Pajączki przybiegły. Dobra, jedziemy zniszczyć te pajączki, co będą nas tutaj przeszkadzać. Może dezintegrator tarcz nie. Paralizator nie. Dezintegrator tarcz wypróbujemy. Proszę bardzo. O nie, patrzcie, ręcznie chce nas zabić. A to prostaczek. Użyj paralizatora, szybko. Szybko, zanim cię zmiaży. O. Dobrze, T3, 4. Dobrze sobie radzisz. Dobra, tutaj chyba wszystko. Tam dalej ciekawe, czy wylazły kolejne pajączki. Nie, tutaj jest tylko ten zniszczony. Teraz chyba do tej konsoli będziemy mogli iść. Funkcje przywrócone, o, widzicie. Wejdź do awaryjnych poleceń kontroli. Naprawa. Uruchom diagnostykę dla uszkodzonych systemów. Programowanie. Sprawdź status awaryjnych systemów. Chwilę. Wróć do głównych funkcji. Przejrzyj wpisy, wejdź do zdalnej kontroli, wejdź do komunikatora, dostęp do schematu hangaru lądowiska. Wymagany jeden próbnik. Nie mamy próbników. Dobra, to awaryjne polecenia konsoli. Naprawa. Uruchom diagnostykę. Dostęp do awaryjnych podsystemów Paragus został przekierowany do terminalu stacji paliw, a obiegi połączenia zostały wypalone górniczym laserem, uniemożliwiając późniejszą zdalną kontrolę. Uszkodzenia nie mogą być naprawione. Musisz znaleźć terminal stacji paliw i aktywować awaryjny system Paragus. OK. Programowanie. Sprawdź status awaryjnych podsystemów. Próbników nie mamy, także nie otworzymy sobie tych rzeczy. A, przejdź wpisy lądowiska. Procedury dokowe i startowe.
Okej. Obecnie każdy statek Prześlij mapę dryfu asteroid do komputera nawigacyjnego Mrocznego Jastrzębia. Błąd zapisu, odmowa dostępu. Komputer nawigacyjny Mrocznego Jastrzębia zablokowany. Jak to? Został zakodowany. Będziesz musiał... Okej, pobierz mapę dryfu asteroid. Szybko staną się nieaktualne. Aha, okej. Pobierz mapę tuż przed odlotem. Spoko. Czyli wpis lądowiska. Przemyt.
A lot of cargo from the Jedi's freighter is being stored in the secure cargo hold until we can pass it through the quarantine checks. And as requested, all the programming spikes the security officers wanted confiscated have been stored there as well, to prevent further... The secure cargo hold should be safe enough. If anybody wants to break into it, they'd have to blow it open with explosives.
Dobra. Naruszenie procedur serwisowych.
Who ordered the mining droids to repair that Jedi's freighter? I come in here off the work shift and three of them are repairing the port stabilizers? Did I miss something? Is somebody planning a trip? Because orders were that the hangar was to be locked down ever since that Jedi arrived.
To pewnie to 3M4.
I don't know what maintenance is up to, but you can't just commission droids for repairs, especially with half the work shifts in medbay.
Rozkazał robotom naprawę.
Those droids are needed to repair the ventilation tunnels before gas builds up to terminal levels. It's not like that ship can go anywhere anyway. Even if it had the asteroid orbital drift charts, the navicomputer's been voice-locked. You'd need the access code to... Considering this latest droid commission breach, I'm putting the droids in this section under the control of...
Okej.
If anyone sends commands to the mining droids outside this terminal, I'll be forced to enact full override.
Dobra. Wpis 253 17. Blokada komputera nawigacyjnego.
Looks like those droids got the vessel working again, even with all the damage it had taken. The maintenance officer still won't admit ordering them to fix it, though.
O, czyli jest naprawiony jastrząb.
Regardless, still no luck accessing the navicomputer. It's been voice-locked. Maybe by one of the corpses we found on the ship, like the old woman. If so, that ship isn't going anywhere, unless we rip out the navicomputer and put in a new one. If we even had one to spare. The only reason someone would lock their navicomputer is to hide their astrogation charts. Someone didn't want us to know where that ship was going, or where it had been.
No ja właśnie chciałbym wiedzieć, gdzie był.
Smugglers do that, or someone with something to hide. That Jedi's got a lot of questions to answer.
Dobra, wróć do głównych funkcji. Wejdź do zdalnej kontroli kamer. Lądowisko 25. Ok. Magazyn główny. Tutaj zaczęliśmy. Zbrojownia. Tutaj mamy robota. Sprawdź status C3CFD, a to ten, co był z nami na pokładzie. Wydaje się być zniszczony od wielu dni. Jego motywator nadal jest naładowany, jednak zdalnie przeciążyć obwody, ale istnieje ryzyko zniszczenia pojemników, przy których stoi. Okej. Jeśli masz jakieś miny, możesz wysadzić drzwi w powietrze bez uszkodzenia przy tym. Dobra. Pozwól na zdalne przegrzanie kierownika. Zobaczymy. O nie! Nie!
Ja chciałem go uratować, no. Fuck, dobra, trudno. Strefa odkażania. Użyj do głównych funkcji. Wejdź do komunikatora. Naprawa. Włącz diagnostykę uszkodzonych systemów. To już było chyba. Wróć do głównych. Dostęp do schematu hangaru. A, próbników nie mamy. Wejdź do awaryjnych Nie, czyli wyloguj się. Czyli tutaj już wszystko chyba zrobiliśmy. Okej. Dobra, w takim razie... Któreś drzwi nam się otwarły. A, chyba tamte. Tak jest, tutaj nam się otwarły. I tutaj był nasz biedny robocik, kurde. Szkoda go. Dobra, mamy skrzynię. Zobaczymy, co w tej skrzyni. Może jakieś próbniki. O, a nawet 3 próbniki. Pięknie. Czyli teraz wracamy znowu do konsoli. Pyknąć te próbniki całe, które zebraliśmy. I zobaczymy, co się stanie. Kontrola hangaru. Wejdź do awaryjnych poleceń, naprawa, uruchom diagnostykę, bla, bla, bla. Programowanie. Otwórz drzwi do hangaru 2.5. Otwórz, czyli nie otworzyliśmy tego. Otwórz drzwi do stacji paliw. Dobra, to się udało otworzyć. Dostęp do układu hangaru. Mapa lądowiska jest teraz dostępna na ekranie dziennika postaci. Wszystkie wyjścia, pomieszczenia i inne istotne miejsca posiadają swoje sygnatury identyfikacyjne zaznaczone na mapie. Ok. Dobra, wyloguj się. Doświadczenie, pięknie. Co chciałem? A, mapę chciałem sprawdzić. O, ale piękna teraz jest ta mapa. Dobra, czyli tędy nie wejdziemy na razie, ale wejdziemy tędy. I tutaj co mamy? Stację paliw. Tutaj obszar odkażania, ok. Czyli tędy nie wejdziemy, to lecimy w takim razie tędy. I znowu mamy walkę, ale nie tego. Kurde, dobra. Jak już zacząłeś, to walcz, walcz. No może podjedź tam, tak z daleka, trochę słabo. Dobra, rozwalony. Nie mogę, T3-M4 to by wszystkich wyciął w pień tutaj. Sam. <laughs> Bez niczyjej pomocy. Okej, drzwi mamy. Uszkodzony droid. Pakiet naprawczy bierzemy oczywiście. I jedziemy do stacji paliw, ale musimy najpierw załatwić pajączki. Ale właśnie śmiesznie tak wyglądają. Nie dość, że jak pająki, to jeszcze wyglądają, jakby tutaj miały takie te, <laughs> jakby kokony, czy jakieś jajka. <laughs> Wyraźnie się twórcy inspirowali pająkami. Dobra, jedziemy dalej. Nie ma na co czekać. Stacja paliw.
Ło, ale zwiechy. F5. Zapiszemy się. Spadek FPS-ów niemożliwy. Niesamowity wręcz. Dobra, pole zabezpieczające możemy przejść przez to? Jeszcze nie można go wyłączyć, ok. A tutaj mamy konsolę, jakąś panel kontroli paliwa. Przejdź do obsługi zdalnych kamer, przywołaj funkcję systemu, przywołaj schematy postępowania w razie awarii. Otwórz właz awaryjny w sekcji administracyjnej. Chwilę, wróć do głównych funkcji, przejdź do obsługi zdalnych kamer. Czujniki przewodów paliwa. Ok. Sekcja serwisowa. A tu byliśmy chyba w tej sekcji nawet. A to jest na dole, patrzcie. Byliśmy tutaj na dole, a teraz jesteśmy na górze. Ale śmiesznie, dobra. Wejście do sekcji serwisowej droidów. Wróć do głównych funkcji, przełaj schematy funkcji systemu. Ale funkcję systemu dawaj. Przełaj schematy. O, jeszcze raz. Otwórz właz awaryjny w sekcji administracyjnej. Właz bezpieczeństwa, otwieranie wykonano. Ok, wyloguj się. I mamy filmik. O, co się dzieje? O nie, ktoś zniszczył T3-M4. Nie. Jak to? Dlaczego? To mógł chcieć załatwić T3-M4.
So, how long have you been a Jedi? Must be tough, you know. No family, no husband.
<laughs> Jaki koleś w ogóle. Nie bardziej niż twoja fałszywa sympatia, kiedy gapisz się na mój biust. <laughs> Nie mam ochoty o tym mówić. Chcesz mnie naprawdę wkurzyć, czy tylko głupi, czy tylko jesteś głupi? Chwilę. To musi być trudne. Nie bardziej niż twoja fałszywa sympatia.
Hey, I wasn't trying to...
<laughs> Konsola buczy.
Hey, what do you know? That little cargo working.
Ten złom przyszedł. A to wygląda dziwne, że nie skontaktował się z nami poprzez komunikator. Pożyjemy, zobaczymy, ale i tak nie wierzę, że już nam się udało. Dobra, na to wygląda.
If he got the turbolifts working, then we should have a clear run to the hangar.
No, chyba już nie uruchomi. Bo ktoś go zniszczył. Dobra, turbowindy zostały zablokowane ręcznie, więc rozkazałem mu otworzyć właz awaryjny. My nie mamy otwartej drogi do hangaru. Jedyne, co jest jeszcze otwarte, to właz awaryjny. Dobra, turbowindy nie zostały zablokowane.
Wait, wait. Don't tell me you're taking that hatch down into the mining pit.
Nie żartuj.
That explosion I heard came from below.
<laughs>
There's probably nothing down there except superheated Rock and collapsed
W takim razie ja jestem idiotą i wejdę. Możliwe, ale to jedyne wyjście i jest dobre, bo ryzykuję tylko własne życie. Życie Jedi jest pełne poświęceń. Poza tym ktoś musi uratować nasze skóry. Jeśli te tunele są niebezpieczne, to ty powinieneś iść, a nie ja. Dobra, możliwe, że to jedyne wyjście.
You're either really brave or really crazy, or both. All right, I'll try to monitor things from up here. And be careful. The only thing moving down there is likely to be mining droids. Not that I care what happens to you or anything. I just don't want to be trying to get off this.
Rozumiem, do zobaczenia wkrótce. Dzięki za troskę, ruszam.
I'll keep the comlink open. I may be able to guide you through the tunnels from up here. Don't know if the sick.
Dobra, spoko. Otrzymałeś komunikator, członkowie drużyny lub inne osoby mogą go używać, aby skontaktować się z tobą, dzięki czemu będą mogli dostarczyć ci nowych informacji. Okej, punkty jasnej strony. Bardzo dobrze, czyli teraz gdzie my mamy iść? Tędy, włas awaryjny, dobra. Zapiszemy się, zobaczę jeszcze tylko, czy nie będę musiał kończyć odcineczkę. No, zaraz będę musiał kończyć. Myślę, że wejdę przez ten włas i w następnym odcinku zobaczymy, co jest za tym włazem. A, tu jest winda. A, to sobie zjadę tą windą. Tunele górnicze. Dobra, znajdujemy się w tunelach, moi drodzy. I myślę, że tutaj zakończymy odcinek w tych tunelach. Zapiszemy się tutaj. Jakie zapisy w ogóle? Aha, już rozumiem, dobra. Zapiszę się tak, bo się zastanawiałem, co to znaczy 3 podzielone 3, 2 albo 2, 1. A to jest numer zapisu i nazwa <laughs> zapisu, dobra. W takim razie tutaj się zapiszemy. Dzięki, że ze mną byliście w tym odcinku i mam nadzieję, że się podobał. I do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, pa pa.